Panie reżyserze, usterka wygląda poważnie. Naprawimy, ale próby trzeba będzie odłożyć do jutra. Merlicht! Co proszę?
Poprawiajmy ją bez emocji, bez szybkich ruchów, wyjaśniając dużo, a więc dokładna droga ewolucyjna, <clears throat> na którą ja stawiam.
Teraz wybory w relacjach terenowych korespondentów dziennika.
Obwodowa Komisja Wyborcza numer sto dziewięćdziesiąt jeden w Rosji.
Zaś jego partner Jewgenij Kostygow z impetem wpadł na plecy naszego żużlowca i został wykluczony z powtórki, co dało gospodarzom zwycięstwo pięć zero i zmniejszenie strat do trzech punktów. Ósmy wyścig przyniósł trzeci w tym meczu remis, w dziewiątym pierwszy.
Może nie zawsze jest to szczyt finezji czy dobrego smaku, ale takie reklamy jak ta montowana dziś przy drodze do Przasnysza, które w polski krajobraz zaczęły wpisywać się wraz z nadejściem wolnego rynku, coś jednak o Polakach mówią.
Że ciągle próbują i mimo tego kryzysu, jaki jest, no to otwierają sobie jakieś działalności.
Jeśli przed chwilą wspomnieliśmy o Przasnyszu, to właśnie tu, zaraz po przełomie z osiemdziesiątego dziewiątego roku, Zbigniew Sosnowski otworzył mały sklep z rowerami. Dziś jego firma to już wielkie hale, w których rowery się produkuje.
Trudno było zaplanować perspektywę dwudziestu czy dwudziestu pięciu lat, tak? Ale ja wiedziałem jedno, że jak będę ciężko pracował, to będę się rozwijał. Się będę rozwijał, będę odnosił sukcesy, może kiedyś wybuduję dużą fabrykę.
Tak też się stało. Zatrudniająca pół tysiąca pracowników firma to teraz rowerowy gigant na europejskim rynku. I można by znaleźć wiele przykładów firm, które zaraz po obaleniu komunizmu zaczynały działalność w małych warsztatach, na takich straganach albo nawet na rozstawionych na ulicach łóżkach polowych, a potem rozrastały się i udało im się trafić do świata dużego biznesu.